Hej. Popełniłam falstart, ale może teraz się uda. Inaczej zamontowałam trochę a, tego mojego mój telefon. Trzeba być dziś uważnym, bo jest ślisko. <clears throat> Cześć Moniczko. Dzisiaj jest taki live nietypowy, bez przygotowania i bez, no tak trochę spontaniczny. Generalnie jest w tym od dwóch tygodni o mapie świadomości Hawkinsa. O tej siódmej inne osoby przychodzą, to też ciekawe bardzo. Może będę robiła teraz live'y później. Przynajmniej w te dni, kiedy nie mam na ósmą. Cześć Justynko. Jak się macie, dziewczyny, dzisiaj? Wreszcie słoneczko będzie. Ale też mrozik. Minus cztery tutaj u mnie w Pisarzowicach. Za bardzo zerkać nie mogę, <clears throat> bo jednak prowadzenie samochodu to prowadzenie samochodu. Ale jak coś tam się pojawi, to cześć. To może przeczytam. No, bo ja mieszkam na południu, wiesz, Grzesiu? Na południu jest jaśniej o tej porze roku. Za to jest ciemniej e, latem. Jest inna szerokość geograficzna i tak to działa. <laughs> Kiedyś się zdziwiłam, bo moja, mam rodzinę w Bydgoskim <clears throat> i jechałam e, na wakacje, tak? I przyjeżdżam tam do cioci i wujka, a tam jest o godzinie dziesiątej o wiele jaśniej niż tutaj u nas w Bielsku. No ale, no ale to dlatego. Um, ciekawe, że to tak aż działa. <clears throat> Um, jest Agatka. Um, tak, no ja dzisiaj mam takiego, tak na luzie. Przyszłam sobie z wami po prostu pogadać, bo chyba nic mądrego nie wymyślę, tak na poczekaniu. Te wyższe, te wyższe poziomy mm, z mapy świadomości Hawkinsa to już częściowo przerobiliśmy. Tam była już, e, odwaga jest takim skokiem, a potem jest już e, neutralność, ochota. Dalej jest akceptacja, miłość.
Więc na tym poziomie akceptacji jest bardzo fajnie. Już na, już na poziomie ochoty jest super, bo się pojawia taka chęć do współży-, do ws-, do, um, życia świadomie, tak? Jest taka radość z życia i chęć życia i ochota do tego, żeby się działo, żeby coś przedsięwziąć, żeby, żeby dzielić to, to życie. No, no a akceptacja, no to jest jeszcze tam level up, kiedy jest przyjmowanie, tak? Przyjmowanie i um, ten umysł rozróżniający się pojawia tylko w kontekście rozróżnienia prawdy od fałszu, a nie ma rozróżniania i dzielenia um, istot wszelakich, w tym ludzi, może przede wszystkim ludzi. No. No i zaraz będę w korku. O, coś tam zerknę. O. Coś nie tam było trzeba. Jak sobie stanę, to coś jeszcze powiem mądrego. Chyba. Może nie? Dobra. Nie wyginam się za bardzo, bo przez takie zachowanie to potem jest właśnie na drogach niezbyt bezpiecznie. Jak stanę, to zobaczę to, co chciałam zobaczyć. A teraz e, jedziemy. Fajnie, jest jasno, jest, bo jest światło. A propos światła, mm, to jest taki czas, grudzień, kiedy się spotykamy z ciemnością bardzo mocno. Zima, <clears throat> ta ciemność w nas się integruje ze światłem i warto się temu poddać, warto to zrobić. Można przez sny, pracę ze snami, można też no tak po prostu świadomie poszukać tych cieni w sobie i techniką uwalniania choćby Hawkinsa te cienie zintegrować, tak? Uwolnić, zintegrować. Są na to różne słowa. Dla mnie to jest w zasadzie tożsame. Uwolnij, zintegruj, ale dla niektórych nie i może wolicie słowo zintegrować. Um, ja sobie zrobiłam ten naszyjnik, pokazywałam Wam ostatnio. Nie umiem go ubrać. Jest tak um, Mam w sobie taki ładunek energetyczny, że um, jakbym czuła, że gdy go ubiorę, to się coś wydarzy, gdy go zacznę nosić. No i nie jestem na to gotowa najzwyczajniej w świecie, żeby to zrobić. Ale już tak czuję, jak mnie coraz bardziej woła i woła, tak? Jak już mnie tak zawoła <laughs> fest, to wtedy go ubiorę. No i albo po prostu go będę trzymała w dłoniach, bo to jest taki duży, duży wisior, w którym są dwa elementy, w którym jest właśnie światło i cień. Um, a właściwie, no tam jest cień, ale właściwie jest światło i ciemność. I nie istnieje, tak, ta mrówka. <laughs> I właściwie nie istnieje um, światło bez ciemności, odwrotnie. I ciemność, można powiedzieć, jest takim skondensowanym, na maksa skondensowanym światłem właśnie. Czarna dziura, czy w ogóle jak mamy na sobie coś czarnego, to tak mocno wchłania to światło. Um, no i co się z tym światłem dzieje? Ono tam jest w tej czerni, tak? W tej ciemności. To są znowu jakieś, um, powiedziałabym, takie przekłamania, które mówią, że ta, ta czerń jest czymś złym, ciemność jest czymś złym, mrok jest czymś złym. To nasze oczy nie widzą w ciemności, a dla wie, wielu zwierząt, innych istot e, żyjących ta ciemność jest naturalna, tak? Oni tam sobie świetnie radzą, mają całe spektrum mm, spojrzenia, tak? Może mogą się z, z tym odnaleźć bardzo dobrze. I ta ciemność nie jest żadnym straszną rzeczą, taką, w której, w której właśnie nie widać. To nasze zmysły to robią, że w ten sposób postrzegamy ciemność. I też było wygodne dla wielu religii, zwłaszcza tej naszej, żeby z tej ciemności zrobić wroga. Marek Taran bardzo pięknie mówi o trzech fazach czy postaciach w kobiecie. Pierwsza to jest biała, czyli taka niewinna kobieta, dziecko można powiedzieć. Kobieta, która jest czystą miłością, właśnie taką świetlistością, niewinnością. Druga to jest kobieta czerwień, tak, w czerwieni. Kobieta w czerwieni to jest w fazie, um, kiedy, kiedy może począć, tak? Kiedy może zostać poczęte dziecko i też się to wiąże z, z krwią miesięczną i z takim wewnętrznym żarem, um, z ogniem. <clears throat> I trzecia kobieta to jest kobieta czerń. I to jest, naj, można powiedzieć, taka, no już takie podsumowanie, tak? To jest taka ta wiedźma wiedząca. I w tej czerni jest ukryte, są pozostałe dwie. Ona te dwie chroni i ona te dwie zawiera, ta czerń, i białą, i czerwoną.
No i to jest piękne, niesamowite w ogóle i nie ma żadnego stracha w tym, tak? Żadnego zła, żadnego, nie wiem, cierpienia, niczego niewłaściwego. Ta czerń tam jest jak najbardziej na miejscu. Um, no, ten korek mi tak dosyć szybko jedzie, ale poczekajcie. Um, aha, tak, akceptacja. No nie wiem, nie przeczytam. Będzie dzisiaj taki, tak jak będzie. Co mi się tam opowie. E, jesteśmy w świetle generalnie, ale ponieważ, tak jak już wspomniałam, ten grudzień, ze wszystkich stron dobiegają informacje, że grudzień będzie miesiącem transformacji. I, i to jest mega istotne, żeby to mieć na, gdzieś tam, żeby o tym pamiętać i się nie dać temu w negatywnym sensie, żeby sobie znajdować te drobne przyjemności, radości, um, takie swoje sposoby na, na radzenie sobie z tą ciemnością, taką, która nas przytłacza, i na to, by ją integrować, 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 integrować i jeszcze raz integrować, po prostu ją do siebie mm, przyswajać. Kiedy widzimy, że jest w nas coś nie, nie halo, czegoś sobie nie lubimy, to się pochylić nad tym, tak? Bo to jest proste. Jeżeli nie lubimy czegoś w sobie, to nie potrafimy sobie tego mm, wybaczyć, przyjąć do siebie, ukochać w sobie, to w innych ludziach też nie będziemy potrafili. I nieraz są nam dane właśnie te lustra. To nie jest też tak, że przyciągamy swoje lustra i tak dalej. Nie zawsze, ale często tak. Często tak jest, że człowiek, człowiek, który staje nam na drodze, staje nam po to, żebyśmy mogli się przyjrzeć sami sobie. Sami sobie i e, przejrzeć się właśnie w tym drugim. Dlatego też e, taka cieka- ciekawa rzecz, która mi przyszła do głowy. E, O, widzisz, w ciemności masz najlepsze pomysły. Może dlatego, że nie ma tych bodźców rozpraszających, prawda? Ciemność to jest też nieograniczone pole możliwości. To jest nasze kwantum. Joe Dispenza zachęca, żeby właśnie wyobrażać sobie nieograniczoną przestrzeń ciemności, kiedy medytujemy. Wtedy tam z tego, z tej ciemności można wyłowić dosłownie wszystko. Tak jak Justyna tutaj napisała, ma najlepsze pomysły. Nie, nie dziwi mnie to. Fajne to jest w ogóle, że można z tej ciemności czerpać, tak? Jak z takiego grala, jak z dzbana, jak z kielicha. Sięgamy ręką i wyciągamy trochę na zasadzie jajko niespodzianka. <laughs> Czasem może być różnie. Um, Zgubiłam wątek. Ale zaraz sobie, zaraz sobie przypomnę. Agnieszka jest z nami. Cześć. Taki dzisiaj spontan live. Jutro będzie też po siódmej, ale chyba z domu. No i jutro ostatnia, ostatnia część Kewi, czyli tego, tych siódemkowych live'ów. Jeżeli ktoś dopiero dołącza do oglądania, to zachęcam, żeby od pierwszego tego przewodnika sobie obejrzeć, posłuchać. Ja je też mam zgrane w większości, więc nie zginą. Za jakiś czas wrzucę je na YouTube'a, tylko, <laughs> no, tylko tam są czasami takie lapsusy różne i no ale przynajmniej jest prawdziwie, bez udawania. Wiem, co chciałam powiedzieć. To, co mi wczoraj przyszło do głowy z takich bardzo ważnych rzeczy, że niektórzy mają takie podejście, że na przykład nie zwiążę się już z nikim, dopóki nie przerobię w sobie tych rzeczy, które są związane ze związkami, które odreagowywuję na, na drugim człowieku, w związku, w relacji i tak dalej. No i okej, szacun, ale z drugiej strony dopiero w relacji z kimś, dopiero bardzo często, dopiero w relacji z kimś możemy pewne rzeczy zobaczyć i mamy szansę ich dotknąć w sobie i mamy szansę dopiero wtedy je przetransformować, tak? Zintegrować, przetransformować, czy też jak kto woli przepracować. I to się czasem nie udaje. Niekiedy owszem, fajnie jest, nie wiem, pójść na jakąś, jakiś rodzaj terapii, czy jakiegoś duchowego, duchową ścieżkę sobie um, obrać, żeby jak najwięcej w sobie poczyścić z tych złogów, które zalegają, z tych starych nawyków, wznieść tę swoją e, podświadomość piętro wyżej, na takiej, na spirali. E, ale niektórych rzeczy i tak nie, nie dotkniemy, nie będziemy w stanie prze, przerobić, dopóki nie będzie tego, e, tej drugiej osoby. No i um, można by powiedzieć, że często mamy żal do siebie, że po raz drugi wchodzimy do tej samej wody, po raz drugi czy trzeci popełniamy te same błędy. Um, dlaczego tak się dzieje? No, za każdym razem popatrzcie na to jak na szansę. To, że po raz drugi, trzeci robicie to samo, czy w relacji, czy gdziekolwiek indziej. Um, i, i za, zauważycie to, tak? Zauważenie, ta świadomość to jest ten pierwszy krok do, do zmiany, ale no nie wystarczy tylko zauważyć, trzeba jeszcze coś z tym zrobić. Ale to już jest pierwsze i popatrzmy na to jak na szansę. To jest szansa, żeby po raz kolejny dusza, wszechświat daje mi szansę, żeby mo- mogła to To zmienić, żebym tym razem mogła zrobić inaczej. Często też jest tak, że dusza mówi sprawdzam, czyli wprowadza nas w jakiś tam trybik, um, sprowadza na nas, na nas um, jakiegoś rodzaju sytuację, żeby sprawdzić, czy już jest ten moment, kiedy my umiemy z tego wyjść i zareagować w inny sposób niż do tej pory, w taki sposób, który będzie, um, który będzie z serca, który będzie wznoszący, a nie taki, który jest znowu po raz kolejny, um, jest po raz, jest po raz kolejny odgrywaniem roli, w którą wpadliśmy wiele lat temu, a może i wiele e, żyć temu, wiele wcieleń temu. Więc e, jakby to, nie, nie mówię, że, że to jest źle, jak się jest samemu, bo to jest dobrze na pewno, znaczy to wszystko jest właściwe, tak? Nie oceniam dobrze, źle. Ale jeżeli jesteśmy w relacji, to popatrzmy na nią, że, że to jest ten moment, kiedy możemy też pewne rzeczy w sobie zobaczyć i nie zobaczylibyśmy tego bez tego drugiego człowieka. Więc co tutaj można poczuć w tym momencie, jakiego rodzaju emocje? No, e, wdzięczność, tak? Wdzięczność jest jedną z takich podstawowych, wznoszących nasz, nas wibracji, emocji, które są wznoszące, e, powodują wzrost nasz wewnętrzny i wzrost innych ludzi, a zatem ogólnie pola. E, to, e, to właśnie ta wdzięczność, że ta osoba e, w jakiś sposób się zgadza na to, czy bierze udział w tym twoim tutaj procesie, tak, w którym jesteś. Um, bardzo lubię tę grę Radykalne Wybaczanie. Jak ktoś z Was chce zagrać w Satori, to ta gra jest u mnie. I um, chciałabym w ogóle ją wprowadzić w takie normalne moje życie, w sensie, żeby przynajmniej, nie wiem, raz na miesiąc taką grę w grę zagrać. Um, na razie mam trochę jeszcze nie do końca poukładaną swoją domową przestrzeń, na tyle, żeby można było się tak na, na takim pełnym luzie spotykać i, i, i właśnie czy grać, czy nie byłam nigdy. Jak pójdę, to albo po prostu ją sobie e, kupię, to się jej nauczę. Um, ale radykalne wybaczanie mówi o tym, że nasze dusze się umawiają. Że nasze dusze się umawiają na to, żeby być tutaj razem ze sobą i pewne rzeczy przetransformować, pewne rzeczy zmienić. Um, I jednej i drugiej duszy należy się głęboka wdzięczność i szacunek za to. Więc jeżeli masz jakieś trudne teraz relacje gdzieś tam z kimś, niekoniecznie bardzo bliskie, mogą to być relacje przyjacielskie, zawodowe, jakiekolwiek inne, to popatrz na to jak na szansę, że masz szansę pewne rzeczy dzięki temu zobaczyć, zmienić, właśnie przetransformować, tak? Też e, cała ta siódemkowe live'y, te wieczorne, były poświęcone temu, Jak um, wyjść z takiego sztampowego, starego naszego nawyku. Um, nawyk to nie jest, ale jakie są piękne góry. Mm. <laughs> Uwielbiam ten widok, słuchajcie, takie ośnieżone, lekko oświetlone. Ja już chcę w górę, może w niedzielę pójdę do południa. Ale pięknie. No, popatrzmy na to, co nas spotyka, jak na szansę. Jak na szansę, żeby coś móc zmienić. I bardzo fajne ćwiczenie jeszcze Wam zapodam na koniec, bo mi się akurat przypomniało. <clears throat> Jeżeli chodzi o relacje z ludźmi. Kiedyś mi to taki szaman sprzedał, um, krakowski. Ja mam teraz dziury w pamięci, ale dlatego, że mam taki dosyć trudny emocjonalnie czas właśnie, swój własny. I, i to mam wtedy tak, że pamięć mi szwankuje. Nie jest to nic dziwnego, aczkolwiek niezbyt przyjemne. W każdym razie Arkadiusz, Arkadiusz Krakowski. I to jest tak, to jest tak, że jeżeli jesteś z kimś w jakiejś relacji takiej niefajnej, to włóż siebie i tę osobę na przykład do szklanej kuli, takiej małej, nie? Was razem tam włóż i cały czas, jak jesteście w relacji, coś się między wami dzieje, coś się, coś się, um, jakaś jest, jakaś jest e, akcja, reakcja, um, spotykacie się i tak dalej, to miej cały czas was oboje w tej kuli i przyglądaj się, tak? Nie, jakby to jest bardzo fajne, bo widzi się te, widzi się te siebie i tą drugą osobę, bo to jest szklana kula, ale jednocześnie jest to bardzo bezpieczne. W dodatku jest sprawiedliwe, bo obydwie osoby są zamknięte w tej kuli, nie tylko jedna. Więc ty też jesteś w tej kuli zamknięty na, czy zamknięta na czas tego um, spotkania, tak? Tego współdziałania, działania, czy też e, ogólnie jakiegoś e, razem. Mi to bardzo pomogło w życiu już kilka razy, w takich sytuacjach dosyć trudnych. No i dlatego się tym dzielę. Przyszło mi to, nie wiem czemu do głowy akurat teraz, ale jakie to skrzyczne jest śliczne, słuchajcie. To jest najpiękniejsza droga do pracy, jaką sobie mogłam wymarzyć, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Kiedy jadę i widzę te góry ośnieżone, chmury nad nimi, słoneczko się tak fajnie ścieli. Pokazałabym wam, ale to jest zbyt niebezpieczne, żeby teraz e, e, brać telefon do ręki, za szybko jadę.
Może jak tam stanę na wjeździe znowu, to odwrócę kamerę i zobaczycie. A na razie e, chwilę musicie mi uwierzyć, że jest pięknie. Ja. Yeah. <laughs> Się moje wewnętrzne dzieciak cieszy. No, tyle w sumie na dzisiaj mam do powiedzenia. Taki trochę to um, pomieszany ten live dziś, mam tego świadomość. No ale taki czas. Także um, dużo ciepła dla siebie. Bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dużo miłości dla siebie, dla siebie samych, dla bliskich. I um, uzbrójmy się w taką jeszcze większą jakby możliwość, poszukajcie możliwości ładowania się. Bo grudzień, ja nikogo nie straszę, ale grudzień to po prostu jest, z racji tego choćby, że jest tak dużo ciemności, bo są dnie, dnie krótkie. Jest takim dosyć specyficznym miesiącem, specyficznym czasem, więc to, to spotkanie z cieniem jest jak najbardziej tutaj um, i możliwe i, i po prostu się będzie odbywało. Ok, uwaga. Chciałam odwrócić kamerę, ale nie wiem, czy mi się uda. No, tutaj już tej wysokości nie widać tak bardzo. Chodziło mi o te góry tam. Może je za chwilę będzie widać, jak ruszę, bo już mam zielone światło. Tam u góry jest moja uczelnia, widać ją. To właśnie do niej jadę sobie. O, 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 o. Dobra. A się muszę skupić na drodze. Tam, o tam. Ja nad pomarańczowym przejechałam. Trudno. No i już niewiele zobaczymy. Ale możecie pojechać ze mną ten kawałek jeszcze. Tam, tam są góry. <laughs> Jest Stefanka, Kozia Góra. Ja tu mieszkałam niedaleko. Po drugiej stronie tej góry, tak trochę bardziej na prawo. Mieszkałam trzydzieści trzy lata i chodziłam na nogach na uczelnię, bo na uczelni tutaj w Bielsku-Białej pracuję już dwadzieścia parę lat. Więc to jest całkiem, całkiem długo. Dobra, słuchajcie, kończę. Trzymajcie się pięknie. Buziaki. Hej. Ja jestem, bo ty jesteś. A, nie mogę znowu wyłączyć.